Witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku z naszego remontu. Dzisiaj składamy resztę silnika, ale czy uda nam się odpalić motor, tego Wam nie zdradzę. Oglądajcie i zostańcie ze mną do końca. Więc na samym wstępie zdradzę Wam, że najprawdopodobniej nie uda mi się uruchomić w tym odcinku silnika. Stanu tego rzeczy jest kilka, ponieważ początek tygodnia spędziłem nad pracami redakcyjnymi, gdzie wraz z koleżeństwem zamykaliśmy kolejne sierpniowe wydanie magazynu Top Agrar Polska. <clears throat> Zaraz ten magazyn trafi do was, do Was do domów, także gorąco zachęcam do czytania. Poruszyliśmy tam oczywiście wiele ciekawych i rzeczowych tematów. Ja przedstawiłem między innymi, jak uturbić silnik od Ursusa, także gorąco zachęcam do czytania. A jak tylko mogłem pojawić się na warsztacie, zająłem się szykowaniem silnika do założenia miski olejowej i spotkała mnie kolejna z niemiłych niespodzianek, mianowicie miska olejowa jest uszkodzona, jest pęknięta i to w tak newralgicznym miejscu, że nie ma mowy tutaj o spawaniu ani, broń Boże, montażu tak uszkodzonego elementu na ciągnik, więc ten element musiał być nowy. Dzięki specjalistom z firmy Kramp po dwudziestu czterech godzinach miałem już część w domu, także za chwileczkę zabieram się za montaż miski olejowej, a później pokażę Wam montaż głowicy. Więc jak widzicie, przygotowuję się do montażu tylnej pokrywy, ale na wale jest wyraźny ślad współpracy ze starym pierścieniem uszczelniającym. To co prawda zostało zabielone, ale rowek jest wyczuwalny. I co? Jak sobie z tym poradzić? Wystarczy po prostu przebić delikatnie dalej e, pierścień uszczelniający. Jest na tyle dużo miejsca, że możemy spokojnie wargą uszczelniającą minąć ten rowek i wszystko będzie ze spokojem pracowało, funkcjonowało. Na pewno ten olej leciał nie będzie. Bierzemy się zatem za montaż.
Czekając za dostawą miski olejowej, nie traciłem czasu i zajmowałem się kolejnymi pracami. Przykręciłem pokrywę rozrządu i zamontowałem koło pasowe. Przykręciłem także przystawkę filtrów silnikowych i zastąpiłem tym samym odśrodkowy filtr oleju. Zapytacie pewnie dlaczego. Otóż odśrodkowy filtr oleju w silnikach Ursusa to jedno z newralgicznych miejsc, w których może dochodzić do spadku ciśnienia oleju w magistrali silnika. Dlatego ja, nie ryzykując, zastąpiłem ten element tutaj układem dwóch filtrów i mam nadzieję, że to się będzie spisywało. Założyłem także chłodnicę oleju silnikowego, a przede mną montaż pompy wtryskowej i innych detali, także widzicie, czeka mnie jeszcze ogrom pracy, zanim faktycznie ten motor zapali i pokaże nam swojego ducha. Jak widzicie, miska naszego Ursusa jest pęknięta w miejscu styku ze skrzynią pośrednią. Ale pamiętajmy, że miska stanowi wraz z całym kadłubem silnika część konstrukcji samonośnej ciągnika, dlatego ja postanowiłem nie ryzykować i nie montować jej z powrotem w naszym silniku. Wiadomo też, że element ten wykonany jest z żeliwa i nie wchodzi tutaj w rachubę spawanie, dlatego też podjęliśmy o decyzję o zakupie nowego elementu i taki też będziemy za chwileczkę montować.
Jak widzicie, mam zamontowaną głowicę już na silniku. I głowica to kolejny podzespół, który wymaga precyzyjnego dokręcenia, czyli do tego będę wykorzystywał tutaj klucz dynamometryczny. Ale oprócz tego, że głowica musi być dokręcona odpowiednim momentem, to ważna jest też kolejność dokręcenia. Ja mam to szczęście, że korzystam z fachowej literatury i mam już tutaj pooznaczane wszystkie śruby, ich kolejność dokręcania. Ale oczywiście możecie takiej książki po prostu nie mieć lub do jakiegoś silnika po prostu taka literatura może nie być dostępna. Więc zasada jest generalnie bardzo prosta. Dokręcając głowicę należy zwrócić na to, żeby wszystkie powstałe naprężenia w czasie dokręcania były rozprowadzane na zewnątrz. Czyli jeśli nie, nie macie jakiejś instrukcji, która Wam dokładnie powie, która śruba po kolei ma być dokręcana, zasada jest taka, że zaczynamy od środka i takimi okrężnymi ruchami, czyli tutaj po kolei te szpilki coraz dalej pooddalane, zaczynamy dokręcać. Wtedy mamy pewność, że te wszystkie naprężenia zostaną usunięte. Natomiast przy tak długiej głowicy, jak tutaj przy takim silniku sześciocylindrowym, ja będę dokręcał ją na trzy razy. Najpierw ustawię moment około pięćdziesiąt niutonometrów, później sto, a na końcu będziemy dokręcali właściwym momentem. W przypadku Ursusa maksymalny moment dokręcenia głowicy wynosi sto sześćdziesiąt siedem niutonometrów, także zaczynam zabierać się za robotę. Mam dokręconą już głowicę, ale przy tak sporych rozmiarów elemencie ułatwieniem pracy jest oznaczenie sobie wszystkich szpilek cyferkami, tak żeby się podczas pracy nie pomylić. Ja zabieram się teraz za montaż klawiatury i za chwilę pokażę Wam, jak wyregulować zawory.
Jak widzicie, mam przykręconą klawiaturę, mogę się zatem zabrać za regulację luzu zaworowego. W przypadku silniku Ursusa luz zaworowy mierzony na zimnym silniku powinien wynosić zero przecinek trzy dziesiątych milimetra i to zarówno dla zaworu ssącego, jak i wydechowego. No i zasada generalnie regulacji jest bardzo prosta. Wystarczy obserwować klawiaturę. Wiadomo, że tłoki pracują parami, także jeśli mamy przykładowo pierwszy zestaw zaworów na mijance tak zwanej, czyli jeden zawór się mija z drugim, wiemy, że możemy przystąpić do regulacji zaworu szóstego, gdyż jest on w suwie sprężania, oba zawory są zamknięte i możemy przystąpić do regulacji luzu zaworowego. Czynność oczywiście powtarzamy dla każdego z cylindrów, a ja zabieram się za pracę. Mam już wyregulowane zawory i niestety w dzisiejszym odcinku to wszystko. W kolejnym będziecie mogli zobaczyć, jak montuję pompę wtryskową, sprężarkę i będę starał się już uruchomić silnik. Dodatkowo eksperci z firmy Kramp odwiedzą mnie tutaj na warsztacie i podpowiedzą mi, w jakie pompy będę mógł wyposażyć nasz ciągnik, gdyż zaraz po silniku będę zabierał się właśnie za skrzynię pośrednią, skrzynię i całą tą resztę. Odwiedzę także pana Wojtka Naglaka i wybiorę dokładny kolor. Oczywiście czerwony ma wiele, wiele wariantów, także na jakieś konkrety będę się musiał zdecydować. Ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie o lajkowaniu, komentowaniu i subskrybowaniu naszego kanału.